Siemanko, siemanko, z tej strony Hype Investment Reviews i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o nowym programie, który ma być długoterminowym programem zarobkowym. Także niektórzy mówią nawet, że to ma być PANDEX dwa. Sami musicie osądzić, sami musicie sprawdzić, jak to wygląda, czy wam się to podoba, czy nie. Ja tylko pokazuję, co ja robię i jak tutaj ten, w tym programie można zarobić. Program wygląda fajnie, jest tutaj, yy, fajne są plany długoterminowe. Zobaczcie, pierwszy plan yy, to jest dwieście na dwieście dni, płaci jeden procent dziennie i już można zacząć od trzydziestu pięciu dolarów. Drugi plan to mamy jeden przecinek trzy procent dziennie na trzysta dni i już jest od siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt dolarów. Trzeci plan jeden przecinek sześć procent dziennie na czterysta dni i płaci, i można ten depozyt złożyć od dwóch tysięcy dolarów. Czwarty depozyt to jest na jeden przecinek dziewięć procent i to już jest naprawdę fajnie. Na sześćset dni i tutaj mamy minimum pięć tysięcy dolarów. Te trzy plany są związane, że depozyt nie jest zwracany. Czyli dwieście dni działa program, zarabiamy tutaj w tym przypadku jeden procent dziennie, no to dwieście procent i depozyt nam nie oddają. A te niebieskie dwa plany jest to plany, które oddają nam depozyt pod koniec, tak? Czyli tutaj zero przecinek siedem procent dziennie na trzysta dni i oddają nam depozyt, yy, po tych trzystu dniach. Tak samo ten plan, jeden procent dziennie na sześćset dni i minimum jest pięć tysięcy dolarów i depozyt oddają. A to jest bardzo fajne, bo to jest bardzo, yy, ciekawe. Przy każdym planie dodajemy po stu dniach, dodają nam zero przecinek piętnaście procent, czyli mamy przykład, powiedzmy, mamy plan ten od trzydziestu pięciu dolarów, tak? Mamy jeden procent dziennie. Po stu dniach użytkowania i pracowania w programie dodają nam zero przecinek piętnaście, czyli nie zarabiamy jeden procent dziennie, tylko po stu dniach zarabiamy jeden przecinek piętnaście procent dziennie. Po trzystu dniach będziemy zarabiać jeden przecinek trzydzieści pięć dziennie. Po sześćset ile, po tysiąc tyle i tak dalej, i tak dalej. Ok, weźmy sobie tu teraz przykład. Przy pięciu tysięcy dolarach jeden przecinek dziewięć procent dziennie, zobaczcie, to wychodzi nam, że zarobimy po tych sześciuset dniach pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. To jest ten plan, który najbardziej mnie interesuje. Drugi plan to jest jeden przecinek sześć procent dziennie, minimum to jest dwa tysiące dolarów. Ok, wpłacamy dwa tysiące i zarabiamy dwanaście tysięcy osiemset cztery, po czterystu dniach.
I następny plan to jest jeden przecinek trzy procent dziennie. Wpłacamy tu siedemset pięćdziesiąt dolarów i zarabiamy dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć dolarów z siedemset pięćdziesięciu. No i ten plan jeden procent dziennie, wpłacamy trzydzieści pięć, powiedzmy, zarabiamy siedemdziesiąt po dwustu dniach. Jeżeli tu wpłacimy sto dolarów, no to zarabiamy dwieście dolarów po tych dwustu dniach. Także tak to wygląda, takie są plany. Teraz wam pokażę, jak to wygląda od środka. Weźmiemy sobie w Office. Tu jest mój Office. Tutaj macie mm, wasz balans, ile macie na balansie teraz. Ja tu mam trzydzieści dolarów i siedem centów. Tutaj dodajemy środki, czyli naciskamy Add Funds i wtedy tutaj mamy wybór. Możemy do, dodać środki w Bitcoinie, w Ethereum, Litecoin, Perfect Money, Payeer. Jeżeli wy, wysyłamy w Bitcoinie, no to wiadomo, musimy tu wpisać sumę w Bitcoinie, czyli zero na przykład zero jeden, tak? Jeżeli w Ethereum, to to samo, musicie wpisać sumę w Ethereum. Jeżeli w Litecoinie też, sumę w Litecoinie, Litecoinie jaką chcecie. A w Perfect Money i w Payeer wpisujemy już dolary. Czyli na przykład Payeer i chcemy wysłać sto dolarów, to piszemy setkę, tak? Naciskamy Add Funds, przenosi nas do portfela Payeer i tak to wygląda. Potem te, mm, ta suma, którą wyślecie, będzie na balansie i wtedy trzeba założyć depozyt. Tutaj mamy wypłaty, a tutaj zakładamy depozyt, czyli naciskamy depozyt i w tym momencie wybieramy w tym portfelu, którym wpłaciliście, tak? Czyli powiedzmy wpłaciliście w Payeerze. To naciskamy Payeer i naciskamy teraz, jaki plan chcemy wybrać. Czy ten, czy ten, czy ten, czy ten, czy ten, czy ten. To już do Was jest wybór. Ja na razie zainwestowałem w ten plan na próbę, żeby sprawdzić, jak to działa, wypłaty i tak dalej. I w tym momencie wysyłam, wysyłam, naciskam ten, wpisuję sumę, czyli tu jest od trzydziestu pięciu do siedmiuset pięćdziesięciu, czyli siedemset czterdzieści dziewięć będzie max w tym planie, tak? siedemset, siedemset, siedemset czterdzieści dziewięć to będzie max w tym planie. Widzicie, tu jest pokazane od razu, że na jeden procent, że tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem zarobicie i no, tu byśmy nacisnęli, żeby otworzyć depozyt. Ok, teraz w tym momencie ja sobie zrobię wypłatę, wejdziemy w wypłaty. Mam tutaj jakieś drobne na Bitcoinie. Mm, tu pokazuje mi ile. Tutaj już jest wypłata od dolara, czyli zobaczcie, tutaj mam tyle, tutaj mam tyle do wypłaty, tutaj mam zero, tutaj mam dwadzieścia sześć, e, tutaj mam też na razie na P R zero. Ok, na razie wypłacimy sobie to w bitco-, z tego z Bitcoina, Bitcoin. Tu muszę zaznaczyć Bitcoin, tutaj w-, wkleić tą sumę, jaką chcę wypłacić i nacisnąć Withdraw. W tym momencie pyta mnie o potwierdzenie, tu już jest mój, e, portfel wpisany, naciskam Confirm i jest pending, tak? I teraz czekam w pending, bo wypłaty są od poniedziałku do piątku, czyli, e, jak większość, e, programów nie płacą w weekendy. W tym momencie chcę Wam jeszcze pokazać, gdzie się wpisuje portfele. Portfele wpisujemy w Settings, I tu po prawej stronie musicie wkleić wasze portfele. Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Perfect Money i Payeer. Takie to jest proste. Teraz w tym momencie, mm, zobaczcie, zniknęło mi to w available i jest to withdrawn, tak? Od razu przeszło to do withdrawnów. Tu też mam, e, czekam na wypłatę w Ethereum. Także mm, na razie to tyle. Mm, tak to wygląda. E, program jest e, naprawdę obiecujący. Jeżeli jesteście zainteresowani, to link pod tym filmem. Zapraszam. E, trzymajcie się i do usłyszonka. Cześć!